Państwo Przewodniczący, Wysoka Komisjo, nieobecny Panie Ministrze Bogucki, przedstawicielu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Odnosząc się do weta pana prezydenta, tutaj, proszę państwa, zachodzi jedno podstawowy błąd, myślę, w myśleniu pana prezydenta i jego kancelarii. Mianowicie celem wprowadzenia ustawy, która miałaby zaimplementować rozporządzenie Parlamentu i Rady Markets in Assets, czyli MiCA, było zabezpieczenie konsumentów i stabilności rynków finansowych. To nie to mityczny rozwój rynku kryptowalut, rozwój firm kryptowalutowych. To nie ten cel. Celem przepisów prawa jest zabezpieczenie konsumentów i stabilności rynku finansowego. Dlatego, że kryptoaktywa rozwijane w oparciu o technologię blockchain niewątpliwie stały się częścią globalnego rynku finansowego, a także rynków finansowych poszczególnych państw. I dlatego Unia Europejska, dostrzegając ten problem i aby zabezpieczyć interes konsumentów, wydała rozporządzenie MiCA i wyznaczyła państwom członkowskim czas na jego wprowadzenie, zarówno z okresem przejściowym, jak też już i czas ostateczny. I faktycznie to, co mówił pan poseł Kowalski, w Polsce na początku zaczynały powstawać też giełdy kryptowalut. Najbardziej znaną był BitBay, który dzisiaj jest nazywany Zonda. Faktycznie wyniósł się z Polski do Estonii, ale to może by posłowie Prawa i Sprawiedliwości odpowiedzieli nam, dlaczego się wyniósł za czasów ich rządów. Czy dlatego, że państwo nie potrafiliście stworzyć ram prawnych do tego, żeby Zonda mogła działać w Polsce i także z zakresu nadzoru K N F-u? Czy też może problemem jest to, że od ponad trzech lat nie wiemy, co dzieje się z właścicielem i założycielem firmy BitBay, panem Sylwestrem Suszkiem. Nie potrafili państwo ustalić, co stało się z osobą, która założyła największą giełdę kryptowalut w Polsce. Lipiec dwudziestego drugiego roku człowiek znika. I do dzisiaj nie wiemy, co się z nim stało. Powołują się państwo na przykłady innych państw, Czech i Słowacji. Tylko faktycznie tam jednym aktem prawnym była implementacja MiCI, ale tam był cały pakiet legislacyjny. W innych ustawach przyjmowano rozwiązania podatkowe w tym zakresie. Dlatego też to naprawdę nie jest dobry przykład. Doszukują się państwo gold platingu w przyjętej przez Sejm ustawie o kryptowalutach, nie potrafiąc wskazać jednego konkretnego przykładu. Ten jeden ewentualnie jest, bo to, co opowiada poseł Kowalski, to są hasła, a nie fakty. Tym przykładem, który jest ewentualnie gold platingiem i myślę, że tutaj pan minister się ze mną zgodzi, to była kwestia uregulowania właśnie działania kantorów, żebyśmy nie mieli powtórki z Cinkciarza. To był Lex Cinkciarz. To jest ewentualnie gold platingiem.
To, o czym tutaj poseł Kowalski mówi, że rząd PiSu nie potrafił zabezpieczyć konsumentów w czasie swoich rządów przed takim zagrożeniem i to właśnie robiła ta ustawa. I to też zostało zawetowane przez pana prezydenta. Dla oszustów i złodziei, ale nie dla Polek i Polaków. Blokowanie stron. Podają państwo to jako przykład gold platingu. Bzdura. To też jest w rozporządzeniu MiCA. I to też jest w innych przepisach prawa polskiego. Ustawa o grach hazardowych przecież też przewiduje, że jedynym dostępną stroną z kasynem będzie to kasyno wirtualne totalizatora sportowego. Wszystkie pozostałe są blokowane. Nie może być do nich dostępu, bo tak stanowi polskie prawo. I tak samo tutaj. Te strony tych firm, które uzyskają zezwolenie K N F-u, czy też mają paszport innej instytucji nadzorującej z Unii Europejskiej, będą dla wszystkich ogólnie dostępne. Ale jeżeli będą inne firmy, które bez zezwolenia będą próbowały wyłudzać pieniądze od konsumentów w ramach scamingu, one muszą być jak najszybciej blokowane, po to, żeby nie naciągnąć kolejnych osób. Jeżeli tylko K N F jako organ nadzoru dowiedziałby się o tym, że ktoś taką działalność prowadzi, to powinien właśnie mieć narzędzie, żeby działać niezwłocznie, aby chronić następnych konsumentów. Jeżeli ktoś tam nawet wpłacił jeszcze pieniądze i będą realne szanse, żeby je odzyskać, bo nie oszukujmy się, jeżeli ktoś wpłaci pieniądze do takich firm, to już ich na ogół nie odzyska. Ale jeżeli by one jeszcze były, to zawsze w oparciu o V P N może się zalogować na takie konto i te pieniądze odzyskać.
Bardzo
I podsumowując, panie przewodniczący, to jest rynek finansowy. Tak jak banki, giełda papierów wartościowych, firmy ubezpieczeniowe, nikt nie ma wątpliwości, że muszą być nadzorowane, kontrolowane i muszą być obostrzenia, bo to jest ochrona konsumentów i ochrona stabilności rynku finansowego. Czy ktoś ma wątpliwości, że handlować akcjami może tylko giełda papierów wartościowych w Warszawie? Nie, wszyscy się na to zgadzamy, bo to jest stabilność rynku i bezpieczeństwo konsumentów. A tutaj państwo mówicie i pan prezydent, powtarzając hasła niektórych polityków opozycji, którzy myślą tylko o własnym interesie politycznym, a nie o ochronie konsumentów i stabilności polskiego rynku, że może to robić każdy, firma z piwnicy, osoba o niejasnych powiązaniach, ale wtedy będziemy mieli tylko przypadki, że Polacy będą tracili pieniądze i będą tracili zaufanie do państwa polskiego. I dziwię się, że pan prezydent zaufał właśnie opiniom tych polityków opozycji, a nie zaufał polskim organom państwa i nie zaufał takiej instytucji jak Komisja Nadzoru Finansowego, której przecież szefowie zostali powołani za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości.
dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.